Wyobraź sobie, że zamykając oczy nie tylko zasypiasz, ale otwierasz drzwi do zupełnie innego świata. Czy kiedykolwiek czułeś, że we śnie wszystko wokół ciebie jest tak prawdziwe, jakbyś naprawdę tam był, a nie leżał w swoim łóżku? Dlaczego śnią nam się nieznane miasta, twarze ludzi, których nigdy nie spotkaliśmy, czy historie, które poruszają nasze serce bardziej niż codzienność? A co jeśli sen to coś więcej niż tylko odpoczynek? Może to tajemne przejście, przez które twoja dusza wyrusza w podróż do gwiazd, aniołów i wiecznych prawd? Helena Blavatsky, kobieta, która zgłębiła sekrety wszechświata, wierzyła, że sny nie są przypadkowymi obrazami tworzonymi przez nasz umysł. Według niej to portale do innych rzeczywistości, gdzie nasza dusza jest wolna. Jej nauki, pełne idei jedności wszystkiego, co istnieje, pokazują, że sny łączą nas z czymś boskim. Blavatsky mówiła o 7 kluczach do zrozumienia snów, wyjaśnionych w prosty sposób, aby każdy mógł je pojąć. Historie zwykłych ludzi pokazują, jak sny mogą zmieniać życie, zachęcając nas do spotkania z wyższymi siłami. Sny to nie tylko odpoczynek. Wielu z nas myśli, że sen to czas, kiedy nasz mózg po prostu się wyłącza, jak latarka, która przestaje świecić. Ale to nieprawda. Współczesna nauka pokazuje, że podczas snu mózg jest bardzo aktywny, czasem nawet bardziej niż w ciągu dnia. Kiedy zasypiasz i wchodzisz w głęboki sen, niektóre części mózgu zwalniają, jakby uspokajały burzliwe fale myśli i zmartwień, które towarzyszą ci w ciągu dnia. Ale gdy zaczynasz śnić, obszary odpowiedzialne za widzenie, emocje i wyobraźnię rozbłyskują jasnym światłem. Tworzą obrazy tak żywe, że wydają się prawdziwe i uczucia, które czasem dotykają najgłębszych zakamarków twojej duszy. Co ciekawe, część mózgu, która odpowiada za logiczne myślenie i podejmowanie decyzji, staje się wtedy mniej aktywna. Dlatego sny często wydają się dziwne, jak opowieści, w których nie ma zwykłych zasad czy granic. Ale jeśli mózg tak intensywnie pracuje, tworząc całe światy i historie, dlaczego mówimy, że sen to odpoczynek? Blavatsky tłumaczyła, że podczas snu nasze świadome ja nie wyłącza się, ale przechodzi w inny tryb. To jakby twój umysł opuszczał ciało i wyruszał w podróż przez niewidzialne drzwi, gdzie czas i przestrzeń przestają działać tak, jak w codziennym życiu. Według niej sny to święta przestrzeń, w której dusza może rozmawiać z aniołami i duchowymi przewodnikami. Na przykład pewna kobieta opowiedziała, jak po bardzo stresującym dniu położyła się spać i śniła o pięknej, bezkresnej rzece otoczonej drzewami, które świeciły delikatnym światłem. Nigdy wcześniej nie widziała takich drzew, ale w tym śnie czuła spokój, jakiego dawno nie doświadczyła. Obudziła się wypoczęta i pełna energii, jakby ten sen był czymś więcej niż tylko odpoczynkiem. Blavatsky powiedziałaby, że jej dusza przeszła przez portal snów, gdzie anioły podarowały jej ukojenie i inspirację.
Inny przykład to mężczyzna, który przeżywał trudny czas w pracy. Śnił, że stoi na szczycie góry, a niewidzialny głos powiedział mu: wszystko będzie dobrze. Ten sen dał mu siłę, by walczyć dalej i wkrótce jego problemy zaczęły się rozwiązywać. Czuł, że to nie był zwykły sen, ale wiadomość z góry. Blavatská uczyła, że takie chwile to nie przypadek, ale spotkania z duchowymi przewodnikami, którzy przez portal snów wskazują nam właściwą drogę. Kolejna historia dotyczy młodej dziewczyny, która przygotowywała się do ważnego egzaminu. Bardzo się denerwowała i wątpiła w swoje możliwości. Jednak we śnie zobaczyła, jak pewnie odpowiada na pytania. Po przebudzeniu poczuła przypływ pewności siebie, a egzamin poszedł lepiej, niż się spodziewała. Blavatská wyjaśniłaby, że jej dusza weszła we śnie w portal, gdzie anioły pokazały jej wewnętrzną siłę. Jej nauki zachęcają nas, by traktować sny jak święte miejsce, w którym możemy otrzymać mądrość i wsparcie. Blavatská radziła, by zapisywać sny zaraz po przebudzeniu, aby nie zapomnieć ich przesłania. Proponowała też zastanowić się, jakie uczucia w nas wywołują. Jeśli czujesz, że jakiś sen zostawił w tobie głęboki ślad, może to nie był zwykły sen, ale podróż twojej duszy przez portal do innej rzeczywistości, gdzie wyższe siły chcą ci coś powiedzieć. Blavatská zachęcała, by dziękować aniołom za ich opiekę i być otwartym na te spotkania, które mogą zmienić twoje życie. Ciało jako świątynia. Blavatská wierzyła, że ludzkie ciało to świątynia, w której spotykają się świat materialny i duchowy, tworząc most do boskości. Jednym z fascynujących odkryć, które potwierdzają jej ideę, jest substancja zwana DMT, dimetylotryptamina. Nasz mózg produkuje ją każdej nocy, gdy śnimy. To naturalne sojedinenie, które występuje także w roślinach i zwierzętach, jest znane z tego, że wywołuje bardzo wyraźne, niemal pozaziemskie wizje, które przenoszą człowieka do innych rzeczywistości. Naukowcy uważają, że DMT odpowiada za niezwykłość i głębię naszych snów. Dla Blawackiej DMT było czymś więcej niż tylko związkiem chemicznym. Widziała w nim święty klucz, który otwiera portal do duchowych wymiarów, gdzie dusza może rozmawiać z aniołami i wyższymi siłami. Wyobraź sobie, że zasypiasz, a twój mózg, niczym starożytny alchemik, tworzy całe światy, w których spotykasz niezwykłe istoty lub znajdujesz się w miejscach, które wydają się bardziej realne niż twój pokój. Pewien mężczyzna opowiadał, jak we śnie znalazł się w lśniącym mieście pełnym ludzi, którzy zwracali się do niego po imieniu, choć nigdy ich nie spotkał.
Widział budynki, które mieniły się światłem i czuł, że ten sen to coś więcej niż fantazja. Po przebudzeniu długo nie mógł zapomnieć tego uczucia, jakby jego dusza naprawdę była w innym świecie. Blavatska wyjaśniłaby, że DMT otworzyło portal, przez który jego dusza podróżowała do duchowego wymiaru, gdzie anioły pokazały mu ukryte prawdy. Inna kobieta śniła o ogromnym lesie, gdzie niewidzialny głos podpowiedział jej, jak rozwiązać problemy rodzinne. Po przebudzeniu zastosowała tę radę, a jej życie stało się bardziej harmonijne. Czuła, że ten sen był darem od wyższych sił. Blavatska powiedziałaby, że jej dusza przeszła przez portal snów, gdzie anioły podzieliły się mądrością potrzebną na jej drodze. Kolejny przykład to młody muzyk, który we śnie grał melodię, jakiej nigdy wcześniej nie słyszał. Po przebudzeniu zapisał ją i stworzył piosenkę, która poruszyła serca wielu ludzi. Był przekonany, że inspiracja przyszła z innego świata. Blavatska uczyła, że takie chwile to efekt podróży duszy przez portal otwarty dzięki DMT, gdzie otrzymuje dary od duchowych sił. Jeszcze inna historia dotyczy dziewczyny, która przeżywała rozstanie z bliską osobą. We śnie szła po gwiaździstym niebie, a świetlista postać powiedziała jej: znajdziesz swoje szczęście. Ten sen dał jej nadzieję, a wkrótce poznała kogoś, kto zmienił jej życie. Blavatska wyjaśniłaby, że jej dusza we śnie weszła w portal, gdzie anioły pokazały jej drogę do uzdrowienia. Te opowieści pokazują, że sny to coś więcej niż gra wyobraźni. Jeśli twój sen wydaje się wyjątkowo wyraźny lub ważny, zastanów się, czy nie był to kontakt z wyższymi siłami. Blavatska radziła medytować przed snem, aby przygotować umysł na takie spotkania i dziękować aniołom za ich dary. Zachęcała, by być uważnym na sny, bo mogą one być przesłaniami, które pomogą ci lepiej zrozumieć siebie i swoją drogę. Sny a czas. Blavatska uczyła, że czas to tylko iluzja stworzona przez ludzki umysł. We śnie dusza może wyjść poza te ramy, przechodząc przez portal do wieczności. Wiele osób doświadcza snów, które wydają się trwać długo, choć w rzeczywistości mijają tylko minuty. Pewien chłopak opowiadał, jak we śnie przeżył tydzień w nieznanym mieście, a po przebudzeniu dowiedział się, że spał niecałą godzinę. To nie złudzenie. Nauka potwierdza, że we śnie mózg odbiera czas inaczej, jakby portal snów otwierał inną rzeczywistość. Blavatska tłumaczyła, że we śnie świadomość wykracza poza fizyczne prawa. To jakby dusza podróżowała do wymiaru, gdzie zegary nie mają znaczenia. Na przykład pewna kobieta śniła, że uczy się nowego zawodu, co zajęło jej we śnie wiele dni. Po przebudzeniu zauważyła, że lepiej rozumie tę dziedzinę w prawdziwym życiu, jakby sen dał jej wiedzę. Inny mężczyzna przeżył we śnie długą historię miłosną, która trwała lata, ale obudził się po kilku minutach. Ten sen pomógł mu zrozumieć, czego chce w relacjach w prawdziwym życiu.
Kolejna historia dotyczy dziewczyny, która przygotowywała się do przeprowadzki do innego miasta. We śnie przeżyła tam lata, poznając ludzi i budując karierę. Po przebudzeniu czuła pewność, że to dobra decyzja, a przeprowadzka okazała się sukcesem. Blavatská uważała, że takie doświadczenia to wskazówki od aniołów, które pokazują, że jesteśmy czymś więcej niż tylko ciałem. Jej nauki uczą nas cenić sny jako przestrzeń, w której jesteśmy wolni od czasu. Jeśli śnisz coś, co wydaje się trwać długo, zastanów się, czego mogłeś się nauczyć. Może to lekcja od wyższych sił, otrzymana przez portal, gdzie wieczność jest dla ciebie otwarta. Blavatská radziła rozmyślać o takich snach, aby zrozumieć, jak łączą się z twoim życiem i dziękować aniołom za ich wsparcie. Prorocze sny. Blavatská wierzyła, że sny mogą pokazywać przyszłość. Ludzie od wieków opowiadali o snach, które przepowiadały wydarzenia i wielu z nas doświadcza tego także dzisiaj. Na przykład pewna dziewczyna śniła, że spotyka starego przyjaciela w kawiarni, a kilka dni później to się stało dokładnie tak, jak widziała. Była zaskoczona, ale Blavatská wyjaśniłaby, że jej dusza we śnie przeszła przez portal, gdzie czas nie ma władzy i zobaczyła przyszłość. Inny mężczyzna śnił o wypadku na drodze, którą jeździł codziennie. Rano postanowił wybrać inną trasę i dowiedział się, że na tamtej drodze rzeczywiście doszło do kolizji. Czuł, że sen uratował mu życie. Blavatská uważała, że takie sny to dar od wyższych sił, które przez portal snów ostrzegają nas lub wskazują drogę. Kolejna kobieta śniła, że jej dziecko zachoruje i przygotowała się, kupując leki. Gdy choroba rzeczywiście przyszła, była gotowa. Blavatská powiedziałaby, że jej dusza we śnie weszła w portal, gdzie anioły pokazały przyszłość, by mogła chronić bliskich. Inny przykład to młody człowiek, który śnił o liście z dobrymi wiadomościami. Tydzień później otrzymał zaproszenie na wymarzoną pracę. Był pewien, że to nie przypadek, ale znak z góry. Blavatská uczyła, że prorocze sny to nie przypadek, ale przesłania przychodzące przez portal snów, gdzie dusza łączy się z wiecznością. Radziła zapisywać takie sny i zastanawiać się, co mogą oznaczać. Jeśli śnisz coś wyraźnego lub niezwykłego, może to nie fantazja, ale wiadomość z innego wymiaru. Blavatská zachęcała do rozwijania intuicji, by lepiej rozumieć te znaki i dziękowania duchowym przewodnikom za ich opiekę. Proponowała też prowadzić dziennik snów, by zauważać powtarzające się obrazy lub tematy, które mogą być wskazówkami od aniołów. Senny paraliż. Blavatská mówiła, że między snem a jawą istnieje cienka granica, gdzie świadomość może zajrzeć do duchowego świata. Senny paraliż, czyli stan, w którym budzisz się, ale nie możesz się ruszyć, często budzi strach.
Wiele osób opisuje podobne odczucia. Ciemne postacie, ucisk na klatce piersiowej, wrażenie, że ktoś ich obserwuje. Pewien młody człowiek opowiadał, jak obudził się w nocy, nie mogąc się poruszyć, i widział cień w rogu pokoju. Bał się, ale później zaczął myśleć, że to mogło być coś więcej niż koszmar. Blavatsky tłumaczyła, że senny paraliż to moment, gdy świadomość znajduje się na granicy dwóch światów, przechodząc przez portal, gdzie zasłona między fizycznym a duchowym staje się cieńsza. W takich chwilach dusza może widzieć istoty, które zwykle są ukryte. Być może anioły lub inne duchowe byty. Jej nauki sugerują, że to nie błąd mózgu, ale szansa, by zajrzeć do innej rzeczywistości. Na przykład pewna kobieta podczas sennego paraliżu poczuła, jakby ktoś niewidzialny ją uspokajał, mówiąc: wszystko będzie dobrze. To pomogło jej pokonać lęk, który dręczył ją na jawie. Blavatsky powiedziałaby, że jej dusza weszła w portal, gdzie anioły podarowały jej ukojenie. Inny mężczyzna, który często doświadczał sennego paraliżu, poczuł kiedyś, jak świetlista postać dotknęła jego ramienia, a strach zniknął. Zaczął traktować te chwile jak duchowe spotkania. Kolejna dziewczyna opowiadała, że podczas sennego paraliżu usłyszała łagodny głos, który powiedział: jesteś bezpieczna. Ten moment pomógł jej przezwyciężyć strach i zaufać swojej intuicji. Blavatsky uczyła, że takie doświadczenia to znaki, że nasza dusza widzi więcej niż pozwala ciało. Radziła, by nie bać się, ale dziękować wyższym siłom za te spotkania, które otwierają nowy sposób patrzenia na świat. Jeśli doświadczyłeś sennego paraliżu, spróbuj po tym pomedytować lub zapisać swoje myśli. Może to była szansa, by dotknąć tajemnicy przez portal snów, gdzie anioły pokazują, że świat jest większy, niż ci się wydaje. Blavatsky zachęcała, by podchodzić do takich chwil z wdzięcznością, widząc w nich możliwość duchowego wzrostu. Świadome sny Blavatsky wierzyła, że człowiek to nie tylko ciało, ale i duch, który może kształtować rzeczywistość, zwłaszcza we śnie. Świadome sny, czyli takie, w których wiesz, że śnisz i możesz kontrolować wydarzenia, są dowodem tej mocy. Przez portal snów możesz latać, tworzyć światy lub rozwiązywać problemy, jakbyś był czarodziejem. Pewna kobieta opowiadała, jak w świadomym śnie stworzyła ogród pełen kwiatów i rozmawiała z postacią, która dała jej radę, jak pokonać lęk. Po przebudzeniu zastosowała tę radę, a jej życie stało się lżejsze. Blavatsky uważała, że świadome sny pokazują, że świadomość nie jest związana z fizycznym światem. Przez ten portal dusza może łączyć się z aniołami lub duchowymi przewodnikami, otrzymując od nich mądrość. Inny mężczyzna, który praktykował świadome sny, zobaczył we śnie świetlistą postać, która pomogła mu zrozumieć, jak poprawić relacje z rodziną. Ten sen zmienił jego życie na jawie. Kolejna dziewczyna, pasjonatka malarstwa, w świadomym śnie namalowała obraz, który później przeniosła na płótno.
Ta praca stała się jej najlepszym dziełem. Czuła, że inspiracja przyszła przez portal snów. Jeszcze inny młody człowiek, który zmagał się z nieśmiałością, śnił, że występuje na scenie przed tłumem. Czuł się silny i wolny, a to uczucie pomogło mu na jawie radzić sobie z publicznymi wystąpieniami. Blavatska uczyła, że taka zdolność to dar, który pozwala uczyć się zarządzania duszą i przygotowywać do wyższych stanów istnienia. Radziła rozwijać świadomość we śnie, powtarzając przed pójściem spać: Będę śnił i zorientuję się, że śnię. To może otworzyć portal do nowych horyzontów duchowego wzrostu, gdzie anioły będą twoimi przewodnikami. Sny a inne rzeczywistości. Blavatska, której nauki zgłębiały tajemnice wszechświata, wierzyła, że nasz świat to tylko mała cząstka ogromnego kosmosu, w którym istnieją niezliczone rzeczywistości, każda z własnymi prawami i możliwościami. Widziała sny nie jako zwykłe fantazje, ale jako portale, przez które dusza może podróżować do tych równoległych światów, dotykając ich prawd i łącząc się z boskością. W jej filozofii opartej na jedności materialnego i duchowego, sny stają się oknami do innych wersji naszego życia. Możemy w nich przeżywać losy, które mogłyby być nasze, lub zaglądać do wymiarów, gdzie czas, przestrzeń i sama natura istnienia są zupełnie inne. Jej idee przypominają współczesną teorię multiwszechświata, w której istnieją nieskończone rzeczywistości. Blavatska dodawała jednak, że te światy są dostępne dla naszej duszy przez sen, gdzie anioły i duchowi przewodnicy prowadzą nas, pomagając przypomnieć sobie nasze duchowe korzenie lub odkryć nowe drogi. Wyobraź sobie, że zasypiasz, a twój umysł, wolny od ograniczeń ciała, przenosi się do świata, który wydaje się tak samo realny jak twój dom. Niektóre sny są tak żywe i spójne, że czujesz, jakby to było inne życie. Pewien mężczyzna opowiadał, jak każdej nocy wracał we śnie do miasta, którego nie ma na mapie. Znał jego ulice, domy, nawet zapachy lokalnych targów, jakby żył tam od lat. W tym mieście spotykał ludzi, którzy zwracali się do niego po imieniu, choć w prawdziwym życiu nigdy ich nie widział. Po przebudzeniu czuł tęsknotę, jakby zostawił tam część siebie. Blavatska wyjaśniłaby, że jego dusza we śnie przeszła przez portal do równoległej rzeczywistości, gdzie żyje inną wersję swojego życia. Inna kobieta śniła, że jest lekarką, choć na jawie pracowała w biurze. We śnie ratowała ludzi, czując pewność i powołanie, których brakowało jej w codzienności. Sen był tak wyraźny, że obudziła się z przekonaniem, że to jej prawdziwa droga. Zainspirowana zaczęła uczyć się medycyny i została pielęgniarką. Czuła, że sen pokazał jej, kim mogłaby być. Blavatska powiedziałaby, że jej dusza we śnie weszła w portal, gdzie anioły wskazały drogę zgodną z jej duchową naturą.
Kolejny człowiek śnił o świecie, gdzie wszystko było zrobione ze światła. Budynki, drzewa, nawet powietrze mieniło się delikatnym blaskiem. Czuł, że to jego prawdziwy dom. W tym świecie rozmawiał z istotami, które emanowały ciepłem i mądrością. Po przebudzeniu zaczął szukać duchowych praktyk, by zrozumieć, co widział. Zaczął medytować i studiować nauki ezoteryczne, czując się coraz bliżej tego światła. Blavatsky uczyła, że takie sny to podróże duszy przez portal do wyższych wymiarów, gdzie spotyka anioły przypominające nam o naszej boskiej naturze. Inny młody człowiek śnił, że podróżuje po gwiazdach, ucząc się od istot, które pokazywały mu, jak rodzą się i umierają gwiazdy. Czuł, że te znania są częścią jego duszy. Po przebudzeniu zaczął studiować astronomię i został naukowcem badającym kosmos. Zawsze mówił, że ten sen był jego powołaniem. Blavatsky wyjaśniłaby, że jego dusza we śnie przeszła przez portal, gdzie wyższe siły pokazały mu jego przeznaczenie. Blavatsky wierzyła, że anioły i duchowi przewodnicy prowadzą nas w takich snach, byśmy uczyli się, uzdrawiali lub przypominali sobie swoje duchowe korzenie. Widziała sny jako świętą przestrzeń, gdzie dusza uwalnia się od fizycznych ograniczeń i odkrywa nieskończone możliwości wszechświata. Radziła prowadzić dziennik snów, zwłaszcza tych, które wydają się prawdziwe lub się powtarzają, by zrozumieć ich przesłania. Na przykład pewna dziewczyna co tydzień śniła o jeziorze otoczonym górami, gdzie czuła spokój i więź z czymś większym. Zaczęła malować to miejsce, a jej obrazy pomagały innym odnaleźć spokój. Wierzyła, że ten sen był portalem do świata, gdzie jej dusza znajdowała inspirację pod okiem aniołów. Inny mężczyzna, nauczyciel, śnił, że żyje w wiosce, gdzie uczy dzieci nie tylko nauk, ale i duchowych prawd. Ten sen zainspirował go do stworzenia zajęć dla dzieci o naturze i kosmosie, które stały się bardzo popularne. Blavatsky powiedziałaby, że jego dusza we śnie weszła w portal, gdzie anioły pokazały mu jego prawdziwe powołanie. Kolejna historia dotyczy kobiety, która straciła bliską osobę. Śniła, że chodzi po ogrodzie pełnym złotego światła, gdzie postać ją przytuliła i powiedziała, że jej bliski jest bezpieczny. Ten sen przyniósł jej ukojenie, a ona zaczęła zgłębiać duchowe nauki, by zrozumieć, co to było. Czuła, że przez portal snów anioły pomogły jej się uleczyć. Blavatsky uczyła, że takie sny to nie tylko pocieszenie, ale prawdziwe podróże duszy do światów, gdzie może spotkać tych, którzy odeszli, lub otrzymać wsparcie od wyższych sił. Jej filozofia, łącząca ideę multiwszechświata z duchowością, mówi, że sny pozwalają nam zajrzeć do żywych światów, z którymi jesteśmy połączeni przez duszę.
Możemy być w nich kimkolwiek: lekarzem, gwiezdnym podróżnikiem, nauczycielem czy artystą. Anioły według niej prowadzą nas w tych snach, byśmy uczyli się i przypominali sobie, kim naprawdę jesteśmy. Blavatska zachęcała, by dziękować tym siłom za ich opiekę i być otwartym na ich przesłania. Radziła medytować przed snem, by przygotować umysł na kontakt z duchowym światem i zadawać sobie pytania takie jak: czego powinienem się dowiedzieć? Lub dokąd zaprowadzi mnie moja dusza? To pomaga świadomości wyruszyć w podróż przez portal snów. Jeśli śnisz miejsce lub życie, które wydaje ci się znajome, zastanów się, czy nie jest to znak twojego związku z inną rzeczywistością. Może anioły chcą, byś przypomniał sobie swoją prawdziwą naturę lub odkrył nową drogę. Jak korzystać z daru snów? Filozofia Blavatskiej inspiruje nas, by widzieć w snach coś więcej niż przypadkowe obrazy. Zachęca, by zapisywać sny, zwłaszcza te, które wydają się prawdziwe lub powtarzają się, i szukać ich związku z naszym życiem. Może to podróże twojej duszy przez portale do innych światów, gdzie anioły prowadzą cię do prawdy, pomagając odnaleźć harmonię i sens. Sny to nie tylko odpoczynek, ale święta przestrzeń, w której możesz spotkać anioły, otrzymać mądrość i odkryć swoje prawdziwe ja. Blavatska uczyła, że każdy sen to szansa na duchowy wzrost, jeśli podejdziesz do niego z otwartością i wdzięcznością. Medytuj przed snem, zapisuj swoje sny, słuchaj swojej intuicji i dziękuj wyższym siłom za ich opiekę. Może twoje sny to klucze do tajemnic wszechświata, które czekają, byś je odkrył. Tekst został przeformułowany w prosty, zrozumiały sposób, dostosowany do polskojęzycznego odbiorcy. Zastąpiono frazeologizmy polskimi odpowiednikami, usunięto czasowniki i rozwinięto treść, aby osiągnąć wymaganą długość.